Hello widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy
Minecraft!
z Ewo! Ewo, Ewo!
Dobra, szybko.
My sobie kopiemy drewno.
<laughs>
Nie, my graliśmy wcześniej. Taki klucz na przykład udało zdobyć. Nie bijmy się, Ewo. Ewo! Dobra, widzowie, my sobie drewienko skopiemy. Bum, nie. Dobra, widzowie, my sobie chwilę wcześniej pograliśmy. Jakieś miksturki nam się udało zdobyć jakieś dwa kamienie. Ewo, pomóż mi.
Nie.
Widzowie, sorry, że tak rzadko nagrywam, raczej też shortsy nagrywam. Dzięki, właśnie, dzięki za 60 łapek.
A miałeś zrobić piosenkę przecież na 60.
Subskrypcji. Właśnie, piosenkę zrobię. Tylko mam małe problemy jakby, więc widzowie, niedługo wyczekujcie piosenki.
<laughs> No to będzie Węgier najpewniej.
Dobra, jakby co, ja jestem na dole.
Pyk, pyk, pyk.
Widzowie, właśnie ta owca ginie ode mnie.
Miałem dwa craftingi, co ja zrobiłem. Jestem głupi.
Nie rób, kamienny zrób.
Robię włócznie.
Dobra, o i widzowie, naszym ogólnym celem jest przejście Minecrafta.
No, ale ty masz fajny ten teksturpak. No patrz, jak wygląda mieczyk. Ty masz to fajne.
Dobra, widzowie,
I mam włócznie, Janek. Dobra, ty już kobla kopiesz. Też nie mogę być gorszy.
to widzowie, jakby co, nie mamy zachowań ekwipunku, naszym celem jest przejście Minecrafta.
Przejście Minecrafta. A później zrobienie własnej wioski.
Oczywiście w jednym odcinku możemy też stworzenie domu. Oczekujcie kolejnej serii.
To będzie ogólnie seria, widzowie, więc zostawiajcie łapki,
To będzie taka duża seria, widzowie. Zostawiajcie łapki, subskrypcje i to będzie seria odcinków.
żeby być
Nie wiem, to będzie z 10 widzowie odcinków. Z tego właśnie, z tego świata. Właśnie mówcie, czy chcecie jakąś grę figurką, jakąś, nie wiem, piszcie ogólnie serię mamy nagrywać.
świata.
Robloxa, Minecrafta, czy chcecie też Minecraft, czy
Niech dadzą z jakiegoś Fortnite. Ja też się nie mogę doczekać, kiedy będziesz nagrywał znowu. Bo jestem ciągle na bieżąco twoich filmów.
Tak, widzowie, Ewa to jest taki widz, ale mnie nie subskrybuje, bo mi się nie chce.
<laughs> To...
Więc ja też go nie będę subskrybował i to jest trochę mniej widomy, mam mieć tego nie wykopię tym, niestety. Gdzie masz mieć? To nie to.
Nie! Idź mi stąd, mały.
O, daj też trochę, dzielimy się. Widzowie, ale to jest.
Przecież się podzielę z tobą.
To połowę mi tego dajesz.
No wow.
Ogólnie widzowie się dzielimy, Kurczę, no tego nie to budować, więc nie tego. No gdzie to zrobić? Ej, dobra, chodź, potrzebujemy sobie życie.
Dobra, już idę, tylko gdzie jest wyjście?
Szybko!
No już idę.
Nie! Ja idę do ciebie, tam tutaj, tam.
Dobra, chodź, ja tu skaczę. Dobra, chodź, chodź, chodź.
Zabuduj.
Nie mogę.
Dobra, ogólnie ja mam pochodnie.
Masz pochodnie?
Tak.
Na początku chciałbym ci dać tą połowę. Czekaj.
No, daj to. No.
No dobra, trzymaj. Oj. Dobra, trzymaj.
O, dzięki.
I piec puść.
Ja zrobię, ja mam 40.
Ja tutaj crafting. Ja mam włócznię drewnianą. Ale tą włócznię sobie zostawię na później.
Dla mnie to jest słabe,
Nie, to jest właśnie dobre, jak masz elytrę. Ja mam jedną pochodnię.
to możemy dać.
To postawisz ten crafting?
Dobra, zróbmy sobie.
Ja jeszcze idę do podziemi. Do naszych małych podziemi.
Dobra. Ja jakoś tu mam tego jeszcze
Dobra, mamy już trochę oświetlony ten garnek.
Tu mamy rzecz.
Lapis dla żuli! O Boże, lapis dla żuli!
Zostaw, zostaw.
To żelazem trzeba.
Być. Chodź, chodź, zostawmy.
Ja kopię w drugą stronę.
Ty tak nie stoi. Może bardziej?
Lapis dla żuli mamy!
No tutaj trochę weź.
Widzowie! Dobra, to zostaw mi.
Tu tak to chyba.
To podzielisz się ze mną?
Może tak zginęliśmy.
No.
Mam 19.
Dzięki. I teraz tutaj kupiemy.
Ja nie miecz, żeby mi...
O, sorry, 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 przepraszam.
Ale to musimy mieli różowego żarta. To przyjmij.
Będziemy mieli na całego seta.
Spokojnie. Wiem.
Ja nie robię na razie klaty, bo mam tą złotą. Ja sobie zostawię.
Chyba nie wiem, czy układam
Skończył mi się kilof.
Bo na początku ja sobie przypalam kilof.
Ogółem.
Ja też.
Dobra. Będziemy mogli mieć enchanting.
Chyba, ej, ja na początku.
Gdzie jest ten crafter?
Ej, właśnie, ja też chcę.
Enchanting. Ogółem będziemy mieli, widzowie. Enchanting.
Ale nie potrzebujemy
No i diaksy.
Mogę ci podać trochę.
Patrz kilof.
No, a to ja ci tworzę.
Dzięki.
Mogę ci.
Jedna. Okej.
No bo nie mam więcej.
No rozumiem, to jadę. Znaczy fura, przepraszam. Albo swojski rym. Kto?
Dobra, dobra.
A to kiedy wydajesz tę piosenkę? Powiedziałeś, że na 50 subów.
Widzowie, mamy problemki.
No, problemki, problemki. Ach.
No nie, widzowie, postaram się tak tylko zrobić problemki, bo ledwo dostałem pana od mamy. Staram się znaleźć połowę różą.
Skąd ty miałeś więcej tej miedzi?
12.
Nie, przecież miałeś 15.
Aha, bo ja sobie dokopałem.
No dobra.
To ci dam trochę,
Nie, nie, nie. Ja szukam teraz dla siebie. I może jakieś... Ojej, może jakiegoś żelaza.
Ja. Masz? O!
No miedź.
Dobra, to ty to wykopię, to
Tak. Bo ja nic nie widzę, będę musiał...
nie są za dużo, ale to tak.
No tak.
A gdzie ty jesteś się parę
Nie tu.
Widać? Ej, mogę ci dać, bo tu widać.
Uuu. Patrz, ile tego.
Chyba daj też mi trochę jeszcze.
No proszę, to jest reszta dla ciebie.
Chyba daj też mi chwilę pokopać. Nie wiem, czy muszę to zrobić.
Sekunda, bo ja nie mam węgla i tyle. Ja szukam węgla ciągle.
To ci tu. O, mam!
Masz węgiel? To mogę?
Ja ci dam, ale tu od razu.
Dobra. To ja idę w inną stronę po prostu. Którąś poziom miałem zerowo użyć. Czemu to jest dirt?
Ile tego Dobra, widzowie, subskrypcja i like obowiązkowo. Nie, widzowie, założę się z wami, że nie zdążycie kliknąć lajka i subskrypcji. Tak drugi raz, żeby nie tego sobie.
3, 4 są.
Nie mam pochodni, la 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 la.
Stop. Komu się udało? A, nie, nie, nie. Chyba ty jeszcze właśnie. Stop. Komu się udało, piszcie w komentarzach.
Mi się udało? Ha, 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 ha. O kurde, ty masz tam większą ciemnicę.
No to są twoje. A nie, bo ja jeszcze mam więcej. To ja sobie zrobię, że... Aha. Chcesz po dwa razy niechcący zrobiłem.
Bardzo chętnie. To idę. Ręce Paweł prawda.
O, i mam pochodni więcej.
Uuu. Dobra, no. O, węgiel. Nie wykopałeś całego?
Nie, tego nie. Co?
Żelazko mam.
Dzielimy się na pół, pamiętaj.
Wiem. O, duże złożo.
Chyba chodź do mnie.
Czekaj, bo jeszcze kopię to żelazo.
Masz pochodnie?
Dobra. Ja.
Bo ja idę na górę.
Już wykopałem całe.
Ja ci tam zostawiłem węgiel dużo. Zakopuj, nie zakopuj.
Nie zakopuję. Dobra, idę.
Jest dobra.
Ale już nie ma, ja wykopałem cały.
Jest.
A.
Dzielimy się na pół, pamiętaj. Ja, dobra, chodź do mnie. Nie.
Gdzie ty jest? Tu, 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 tu.
O, na samej górze się widzimy.
Ja sprawdzę, czy jest jeszcze dzionek. Ja sprawdzę, czy jest dzień. Oj, nie, nie jest noc.
Dobra, to ile masz żelaza? Ja mam 2.
Ja mam 8.
To daj mi, ja ci daję jedno i ty mi 4.
Trzymaj.
To moje?
To moje.
O.
Teraz ja dokładam swój węgiel. Albo nie, jak ty, to...
To nie, dobra, to ty sobie dołóż twój węgiel, ja idę.
I na początku robię miedź, a później zrobię żelazo.
Kurde, ile ty masz tej miedzi?
No dużo. <laughs> Chcesz trochę?
Nie, ja mam. Ale no nie, niecałe 40 ma.
Nie, 20 minut w zasadzie potrzebne.
Ale nie, bo zbrałem jeszcze 28 sobie.
Dzień. Wiem.
Nie to to. To Zostańmy tu jeszcze chwilę.
Jest dzień.
Dobra, ale zostańmy tu chwilę, poczekajmy.
Wiem. Masz mi 3.
Nie, to chyba nic nie będzie.
No to już chyba nic nie będzie.
Albo jeszcze chwilę to zakopię.
Ja patrzę, co tam u ciebie. Tu mi się przepala moje żelazo. Mój ten. Moja miedź, dobra, robię sobie czapkę.
Kurczę, kilo mi się.
Ja dostałam od ciebie tą czapkę wreszcie.
Ej, ja ci dam czapkę, nie rób czapki.
Dobra, dzięki. Ja wiesz, że ja całego na...
Kurczę, to jest zapas zbroi na potrzebowania. Jest, nice.
Lazury dla żuli.
Chyba.
No tak.
Jo.
Uuu, ile tego lapisu. Chyba ktoś musiał być dużym żulem.
<laughs>
<gasps> Tyle tego. <laughs> Ha, ha, ha. Co nie śmieszne?
Jest! Tu już jestem.
O, tak.
Tu będą więcej rur.
No. I może znajdziesz jakąś dużą jaskinię. To ja jeszcze robię sobie zbroję.
Ale my nie mamy ekwipunku.
Ja robię zbroję, żeby ci pomóc w nagłym wypadku.
Robić dla
Dobra. Jeszcze zabiorę trochę tego żelaza, żebyśmy zrobili sobie pochodnie. Ty już nie masz.
Pochodnie? Dobra, to zabierz. Mam 16. Ale nie wiem.
Ty masz 16 pochodni?
No dobra, ale weź tego nie wiem. Jedną z dwa. 5.
No 5.
Weź 20.
Dobra, ja jeszcze nie przepalam tego, tylko przepalam moje żelazo. I za chwilę do niego wrócę. Tylko muszę mieć badyle.
Chyba to chodź do mnie.
Muszę zrobić
Kurczę, my wreszcie dokopimy z dupy.
dosłownie. A nic nie znaleźliśmy praktycznie.
Trochę żelaza i na drewno.
Dosłownie. I jeszcze tego. Ty jesteś tu? Tu jesteś? Tak. Widzę twój nick. Ale ty się głęboko dokopałeś. Tutaj. Tutaj. Będziemy z tego wychodzić 2 dni, wiesz o tym.
I ja robię ustawienie na kopalni.
Dobra, jestem ja kopię z innej strony po prostu. Już mieli kilka tych tuneli.
Czekaj, to mi się
Lapis.
dobrze, dobrze.
Dobrze znalazłem ten lapis.
Bo mamy na początek drzwi, prawie na początek i wtedy lapisu.
Ty ile masz prawy stack?
Już patrzę. Ja mam 58.
Ja mam 49. To już mamy prawie dwa staki.
Ja nie ma, będziemy mieli dwa staki, dobra, dobra.
Dobra, to już nic nie widzę.
Dobra, nie wiem, nie.
No już teraz to się trochę nie opłaca. Napiszcie, widzowie.
Dobra.
Czy jeszcze się opłaca? Nie no.
Mi się ten kilo w i nie.
Tylko zostaw moje żelazko.
Tak.
O Jezus, ja jeszcze zostanę chwilę.
Ja ten kilo mi się spadłem, to skoczy.
Tym kamiennym czy miedzianym?
Nie wiem. A nie wiesz, że miedziany ma większą wytrzymałość?
Niż kamienny, to prawda, ale mniejszą niż żelazny.
Tak. Tak.
Ja się jeszcze tak chwilę pokopię.
Widzowie, mówcie, czy mamy nabieramy, tutaj pomagać dach, czy mamy, wiesz, tutaj zrobić sobie tak, nie.
Manhuncik.
On ze mną nie ma szansy, ale...
Zobaczymy jeszcze. Ale na pewno nie na tym odcinku. Będzie jakiś odcinek z Manhunta.
Dobra, to koniec.
No.
Nie, zobaczymy, jak to ogólnie będzie mieli.
Jak mega tragiczne, to się nie bijemy. Jak mega dobre, to się nie bijemy.
O kurczę.
O kurde.
No to
Woda.
Dobra, widzowie, ile już ten odcinek trwa? Widzowie, 18 minut, jeszcze 2 minutki i damy, no i się koniec.
Się boję, że ja coś przegapię. Dobra, tylko ręce w lewo.
Na sufitach coś może.
Ja patrzę na sufit.
O, ale dobra, według mnie powinniśmy mieć może.
Kurde, no mamy już nawet dobre rzeczy na pierwszy odcinek.
Tak, tylko to polskie na początku, że jest średnio tam.
Kopanie. Przecież my kopiemy już z 5-10 minut.
Widzowie, piszcie jeszcze w komentarzu, czy chcecie zobaczyć, że zdobyliśmy to. Dobra, widzowie. Ja się chyba do bedrocka dokopię i tyle.
Przecież ja cię widzę, my prawie kopiemy w tą samą stronę. My się za chwilę do siebie najpewniej dokopiemy. No dosłownie. Ja chcę zobaczyć, jak my się dokopiemy do siebie. Kopiesz na jedną kratkę?
Nie, takie coś się dzieje. Bedrock!
Bedrock.
Ja mam diaksy gdzieś, nie mam kilofa. No nie, no drewno. Bo ja idę do ciebie.
Jak uda ci się dopiero zejść tutaj, to gratuluję.
O kurczę, mamy to pokazać. Ej, taki raz.
<laughs> No nie mogę.
Lepiej.
Dobra, tak no. Tylko jak to się robiło.
Nie wiem.
Pokaż, to jest twoja konsola.
Chyba. Tak.
To.
O. Elo. O, o, o.
No sorry, sorry. O, nie bij!
Nie, nie, nie bij, nie bij, nie bij.
Zabijesz mnie.
Fajnie. Chcesz ten hełmik?
No. Chciałbym. Czekaj, muszę zjeść na początku ziemniora. Nie bij! No bratku. Nie, Janek.
To daję kilofa. Albo masz crafting?
Ja.
Bo crafting w życiu potrzebuję.
Za chwilę ci go dam.
Crafting, daj.
Hopy, Janek!
Daj crafting. Trzeba ci tu.
Za sekundę.
Ja.
Dobra.
No to tu musimy kopać właśnie.
Musimy iść gdzieś wyżej i tam kopać.
Ale tu też mam.
On się przesuń.
Dwa.
Patrz, ile jest raz stack, stack dwa, stack trzy.
Więcej. Dwa. To ty możesz iść gdzieś tam na dół, a ja jakoś Często są.
Ja mam mega low ogółem.
3, 4.
Ja się boję, że
Ja się boję, że ty mnie uderzysz teraz i ja zdedam.
Ja nie
Aha.
No przecież to się nie
No tak szczerze tak.
Jaki
No. A ja u ciebie... A nie, to mam crafter. Crafter, craft. Tylko nie mam drewna.
Patrz, wiem. Dobra, widzowie. Na dziś to chyba koniec odcinka. Było miło, sayonara.